Hej, witajcie w kolejnym filmie. Ja dzisiaj idę do jednego sklepu. Powiem wam, że generalnie lubię Guessa. Natomiast ostatnio kupiłam sobie, a już jeśli jestem na tym placu, to pokażę wam go, bo to jest jeden z moich, to jest jeden z ulubionych moich placów. Tutaj taki bardzo spokojny teren. W sumie nic nie ma tutaj ciekawego, ale dla mnie jest właśnie takim miejscem trochę tajemniczym, takim właśnie cichym, spokojnym. I zawsze jak gdzieś idę, to zawsze wybieram, żeby iść tym placem. I tak, wracając do, <clears throat> do tematu, powiem wam, że ostatnio kupiłam moją torbę Guessa, którą zresztą mam tutaj. I powiem wam, że w ogóle nie jestem z niej zadowolona, ponieważ jest bardzo twardy materiał. Ona nie jest w ogóle plastyczna, nie jest taka elastyczna. I mimo że sklep Guessa bardzo lubię i zaraz on się tutaj nam pokaże, to właśnie jeśli chodzi o torby, nie jestem, nie jestem z nich zadowolona. Jestem już właśnie przed, przed witryną, co prawda dzisiaj zamknięte, ale pokażę wam, jak to właśnie, jak to wygląda. Tutaj mamy torebki i generalnie one mi się tak wizualnie podobają, natomiast no tak jak mówię, moja ta torba, którą mam tutaj, e, właśnie tak to trochę dziwnie wygląda, bo tutaj też te zapinki się odpinają cały czas. E, natomiast no ja z niej nie jestem zadowolona. E, więc tak. Więc tak jak widzicie, no generalnie ofertę mają bogatą i, i te torby wizualnie ładnie wyglądają, natomiast natomiast w praktyce e, są niestety bardzo twarde i e, takie e, w użyciu nieprzyjemne, bym powiedziała. Aczkolwiek no dużo mi się z nich podoba, tak prawdę mówiąc. Ale zdecydowałam się, że już więcej nie kupię takiej e, torby Guessa. I też nie wiem, czy na przykład wam się to zdarza, ale ja na przykład jak przymierzam tutaj ubrania, to te rozmiarówki są bardzo małe. Ja na przykład mam rozmiar trzydzieści osiem, czasami czterdzieści, w zależności gdzie kupuję i co kupuję. Natomiast no, w tym Guessie te ubrania wydają mi się jakieś takie małe. Słuchajcie, jest taka ładna pogoda, że wybrałam się do takiej knajpy greckiej, o której wam ostatnio też opowiadałam. I najlepsze jest to, że poprosiłam, aby zorganizowali dla mnie miejsce na tarasie i siedzę właśnie na tarasie. Jak za mną widzicie widoki. No i pan powiedział, że jeszcze teraz, teraz jest zamknięty z tego względu, że jeszcze jest za zimno. Natomiast ja poprosiłam, żeby jedno, jeden stolik właśnie dla mnie zorganizowali, ponieważ jest ładna pogoda i, i chcę być na tarasie.
No i specjalnie dla mnie tutaj przyrządził pan, przygotował stolik. Natomiast za mną przyszli kolejni ludzie <laughs> i nawet właśnie się śmiałam do tego pana, że, że widzi pan, ja przyszłam, chciałam mieć tylko jedno miejsce dla siebie, a, a za mną przyszli kolejni. No i pan stwierdził, mówi, no tak, mówi, ma pani jakiś dobry feng shui. <laughs> Ma pani dobry feng shui i żebym przyszła jeszcze jutro tutaj ponownie. No bo na pewno kolejnych ściągnę, ale rzeczywiście powiem wam, że coś w tym jest, że czasami jak właśnie gdzieś się pojawiam, to, yy, to po prostu kolejni ludzie za mną przychodzą. Idziemy po odbiór paczuszki. Właśnie odebrałam moją paczkę z Zalando. Hmm, powiem wam, że zamówiłam torbę i szalik. I zaraz ją otworzę. Niestety jedną ręką będzie trochę ciężko. I mimo, że słuchajcie, nie jestem jakąś wielką fanką zamawiania przez internet, praktycznie nigdy tego nie robię, ponieważ wolę rzecz obejrzeć najpierw na żywo, dotknąć, przymierzyć i tak dalej. I takie zakupy przez internet nie przemawiają do mnie. To jest szalik, który zamówiłam. No i ciekawa jestem torby. Chciałam zamówić właśnie taką jasną torbę na lato, ponieważ takiej mi brakuje. I zamówiłam coś takiego. Joop. Nie wiem, czy to się tak wymawia tą firmę. Tak ona wygląda. No, zaraz ją wyjmę z tych opakowań i pokażę Wam w co. A więc słuchajcie. Torba prezentuje się w ten sposób. To jest torba mm, model Cortina Lara Shopper. Czy tutaj się fokusuje dobrze? W kolorze off-white. I powiem Wam, no, że kolor jest ok, natomiast ta torba nie do końca mi odpowiada. To znaczy nie podoba mi się to, że tutaj nie ma żadnych kieszeni. Ona praktycznie w ogóle nie ma kieszeni, ani z tyłu, ani tutaj, poza tą <clears throat> wkładką taką, porponetką, czy jak to się zwie, taką mniejszą torebką. No to po prostu tutaj jest jedna wielka przestrzeń, a ja czegoś takiego nie lubię, bo wtedy po prostu mi się wszystko gubi. I ta torba mi nie do końca odpowiada, aczkolwiek nie będę już jej zwracać, bo już jest jaka jest. Jeśli chodzi o szalik, szalik mi odpowiada. On jest w takim kolorze, taki brudny róż połączony z szarym. I tutaj też jest właśnie, tutaj jest logo, więc szalik jak najbardziej. W porządku, torebka nie do końca, ale już ją zostawię. Słuchajcie, ja właśnie wyszłam od Mojej pani ym, makijażystki, makijażu perma-, permanentnego byłam dzisiaj na poprawie i powiem wam, że generalnie pani nie była zadowolona z mojego efektu, z tego co zostało tak naprawdę, ponieważ powiedziała, że bardzo dużo barwnika wyszło mi po prostu z brwi, jakby skóra go nie przyjęła poprawnie, czy nie przyjęła tyle, ile powinna. Dzisiaj zrobiliśmy korektę, więc wygląda to dosyć może mocno, no ale to taki tak zawsze jest na początku. A właśnie e, dzisiaj wprowadziłam ten barwnik dużo głębiej i miejmy nadzieję, że więcej go zostanie. Już mam nie używać żadnych maści, niczym nie smarować. E, no i tak, no i teraz tydzień, dwa muszę odczekać. E, ja chciałam jeszcze zrobić dzisiaj to cieniowanie, natomiast e, w związku z tym, że jest już późno, ja w ogóle pomyliłam też dni, bo miałam być, być wczoraj, pomyliło mi się, że miałam wizytę na dzisiaj, więc jakby no wyjątkowo mnie przyjęła. Natomiast no, cieniowania nie zrobiliśmy, ponieważ na to jeszcze by była potrzebna minimum godzina, więc daliśmy sobie, dałyśmy sobie spokój. No i odczekamy, ja odczekam te, te, teraz te dwa tygodnie, zobaczę, jak to będzie wyglądało, jaki będzie efekt i ewentualnie wtedy zdecydujemy się, czy robimy jeszcze to cieniowanie, czy nie. Słuchajcie, ja się zaraz wybieram na spotkanie i teraz właśnie będę pakować swoją torbę. Tą torbę właśnie, którą Wam <clears throat> pokazywałam. Właśnie tą torbę, którą Wam pokazywałam z firmy joop czy joop. Nie wiem, poprawcie mnie, jak źle to wymawiam. Tak jak Wam mówiłam, zostawiłam sobie tą torbę. Tutaj z tyłu moja czarna torba Guessa, która właśnie może teraz Wam dokładnie pokażę. Ona mi się nie podoba i jest w ogóle niepraktyczna. Raz, że ten pasek, który widzicie, jest bardzo gruby, więc ym, ciężko nawet ją uchwycić tak dobrze w ręku. Dwa, tutaj są te zapinki, które tak naprawdę powinny być cały czas zapięte, natomiast podczas noszenia one się mm, rozcze-, rozszczepiają i to też brzydko wygląda. E, tutaj jest takie tylko zamknięcie na, e, na jeden klips. Ja już nie będę tutaj tego Wam zamykać, tylko tak pokażę. E, no i tutaj jest logo. Ona wizualnie mi się podoba i gdyby właśnie nie, nie te zapinki i ten pasek, który jest strasznie gruby, to uważam, że nie byłaby zła. Natomiast nie podoba mi się też to, że ona jest taka, wiecie co, sztywny. Ten materiał jest taki bardzo sztywny, więc w użytkowaniu też nie jest najlepsza. No i tutaj też zauważyłam, że zaczyna mi się, pokażę Wam, o, odczepiać. Więc, yy, więc po prostu niszczy mi się ta torba, a tak naprawdę jest, yy, jest nowa. Więc torby, torby Guessa nie polecam.
Natomiast jeśli chodzi o tą torbę, no to tak jak mówię, kolor jest w porządku. Tutaj jeszcze ma taką właśnie takie różyczki doczepione, więc na lato i na letnie dni jak najbardziej. Natomiast nie podoba mi się to, że nie ma żadnych kieszeni, plus tylko ta mniejsza torebka jest w środku, a poza tym jest po prostu pusta przestrzeń, czego ja nie lubię, bo żeby włożyć, wiecie, klucze czy, <clears throat> czy jakieś takie drobniejsze przedmioty, to potem trzeba będzie tego szukać. Zobaczcie, wybrałam się do knajpy tutaj w pobliżu. I jaką dostałam wielką kartę. <laughs> Nawet nie mogę jej objąć ręką tak naprawdę, jest tak duża. Zobaczcie, to jest stół, a to jest karta, więc praktycznie karta na cały stół. No i teraz się zastanawiam, co sobie by tu wybrać. I chyba zdecyduję się na tradycyjnego wiedeńskiego sznycla. Steków nie lubię, więc chyba zostanę jednak przy sznyclu. A więc jak widzicie, moje jedzenie dotarło. Mam sznycla z frytkami, do tego jeszcze mam chyba jakieś... Yy, yy, ojej, zapomniałam, jak to się nazywa. No taki powiedzmy a la dżem, którego nie będę stosować. E, tu jeszcze dostałam ketchup, no i zielona herbata. A więc zabieram się za jedzenie, chociaż jest tego bardzo dużo, aż za dużo jak dla mnie. Jak widzicie, teraz się znajduję na zewnątrz, jest bardzo ładna pogoda, świeci słońce, więc postanowiłam, że jeszcze się skuszę na ciasto i zamówiłam sobie takie z makiem. Zaraz wam pokażę, śmietankowe chyba, śmietankowe z makiem. E, więc jest bardzo przyjemnie, dzisiaj sobie wypoczywam, chociaż jeszcze mam sporo rzeczy do zrobienia, ale e, no chwila odpoczynku też się przyda. I tutaj oto moje e, ciasto makowe. Ciekawa jestem, jak będzie smakowało, a powyżej macie widoki. <clears throat> Nareszcie się ociepliło, jest ładna pogoda, świeci słońce, więc przyjemnie sobie posiedzieć na balkonie. A więc słuchajcie, ja już wyszłam z mojego obiadu. Było bardzo smaczne, ale za dużo. Ciasto też było bardzo dobre, ponieważ nie było zbyt słodkie. A ja jeszcze teraz robię taki krótki spacerek, ponieważ jest ładna pogoda. Co prawda troszeczkę się ochłodziło, ale mimo wszystko i tak warto się przejść. A więc ja już jestem w domu, wróciłam. E, dosyć zimno jest na dworze, muszę przyznać, mimo że słońce świeci, to jednak jak wyszłam z tej knajpy, to przyznam szczerze, że chłodno było, więc postanowiłam, że jednak wrócę do domu, bo jeszcze miałam tam parę planów, ale na razie muszą one poczekać. No i tak, moi drodzy, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dla mnie było jak zawsze bardzo miło, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.